Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. A dzisiaj porozmawiamy o ustawieniu naszej miednicy, jak skorygować naszą miednicę i jej ustawienie, jeśli mamy krzywą i czy to ma w ogóle wpływ na naszą postawę, na nasze bóle kręgosłupa. O tym wszystkim powiemy w dzisiejszym odcinku, czyli kilka wskazówek praktycznych, kilka ćwiczeń, czyli jak zwykle wszystko zsumowane. Lecz zanim zaczniemy, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Jeśli chcecie skorzystać z pobytów regeneracyjnych z zabiegami lub pobytów kuracyjnych z zabiegami, zapraszam Was do naszej małej, kameralnej agroturystyki regeneracyjnej, naszego kameralnego sanatorium. Jak zwykle link w odnośniku, link w komentarzu przypięty pod filmem znajdziecie, a my startujemy z całym filmem. Na początku zaczniemy od takich wskazówek praktycznych, żebyście mogli zobaczyć, ocenić, czy faktycznie gdzieś tam macie jakieś nierówności w swoim ciele, czy nierówności w swoim organizmie, które mogą wpływać na zaburzenia waszej postawy, zaburzenia funkcjonowania i dysfunkcje w postaci bólów pleców, czy bólu w odcinku lędźwiowo-krzyżowym, czy bóli bioder. To są bardzo proste metody. Staniecie sobie prosto, możecie wykorzystać lustro, bo najlepiej zrobić to przed lustrem, bo wtedy będziecie widzieć. Za uszami macie wyrostki sutkowate, możecie znaleźć je i przyłożyć kciuki. I tutaj pierwsze co możecie sprawdzić, na jakich wysokościach się one znajdują. Kolejnym punktem, który możecie się odnieść, to będą wasze ramiona. Staniecie prosto i zobaczycie, czy przed lustrem wasze ramiona będą ustawione prosto, czy gdzieś tam jedno ramię będzie delikatnie wyżej. Kolejnym punktem są nasze kolce biodrowe przednie górne. To są takie wyrostki kostne, które znajdują się mniej więcej na wysokości lekko poniżej pępka i stawiacie sobie kciuki na tych wyrostkach i znowu oceniacie przed lustrem, czy jeden kciuk jest wyżej, drugi niżej. Będziecie śmiało mogli sobie określić. Jeśli nie możecie tego znaleźć, to określcie sobie koniec talerza biodrowego i tak samo możecie znaleźć końce talerza biodrowego i zobaczyć, jak one są ustawione. Wtedy będziecie doskonale wiedzieć. Kolejny poziom, możecie sprawdzić poziom waszych kolan, czy jest wszystko ok. No i tak samo kostki. To są takie punkty, które możecie sobie odnieść. Kolejnym prostym takim testem możecie sobie usiąść na brzegu ławeczki, krzesła, stoliku, taboretu Usiądźcie prosto i sprawdźcie, jak są wysunięte wasze kolana. Czy one są równo, czy gdzieś tam jedno kolano przesuwa się delikatnie do przodu, czy drugie kolano przesuwa się do przodu. No i wtedy będziecie mieli takie punkty odniesienia, do których w późniejszym czasie będziecie mogli się odnieść, czy ćwiczenia przynoszą jakiekolwiek rezultaty, bo najpierw zaczynamy od testu, a później zaczynamy od ćwiczeń. No i jak już siedzimy w tej pozycji, możemy zacząć od tych pierwszych ćwiczeń, które Wam pokażę, które Was wspomogą w tym, żeby zniwelować te wszelakiego typu nierówności. I zaczniemy od prostego ćwiczenia wysuwania jednego kolana w przód, drugiego w tył, tak żebyśmy mogli zacząć rotować delikatnie naszą miednicą. I przytrzymajcie chwilkę w pozycji wysunięcia kolana w przód i spokojnie wykonajcie to 30 do 60 sekund. Poczujecie, jak się rozciągają wszelakiego typu struktury na tutaj kości miedniczej, na całej miednicy. Poczujecie wasz staw krzyżowo-biodrowy, poczujecie spojenie łonowe. To jest bardzo fajne ćwiczenie, które także będzie prewencyjnie działać na wasze bóle pleców. No i później sobie możecie wstać. To ćwiczenie jest dosyć specyficzne i dosyć ciężkie do wykonania, lecz jeśli Wam się uda to opanować, to będzie bardzo efektywne. Starajcie się skręcić tylko Waszą miednicę. Kolana pozostają wtopione i stopy są wtopione w podłogę i starajcie się skręcić tylko Waszą miednicę w jednym kierunku i później w drugim kierunku. Poczujecie, jak Wam delikatnie rozciąga się cały mięsień pośladkowy, cała tutaj przednia strona biodrowo-lędźwiowy, mięsień brzucha i znowu rotacja delikatna, hop, a potem w drugą stronę. To są bardzo delikatne ruchy, które prowokują do mobilizacji także połączeń stawu krzyżowo-biodrowego czy miednicy z samą kością łonową. I po 30-60 sekundach przechodzimy do następnego ćwiczenia. Będziemy starali się zbliżyć te nasze kolce biodrowe przednie górne do przodu. To ładnie to wygląda, lecz ten ruch jest naprawdę bardzo minimalny, który nie odczujecie. Czyli tak, zbliżacie, rozsuwacie. Zbliżacie, rozsuwacie. I znowu staracie się zsunąć, rozsunąć. I znowu wasze kolana, wasze stopy są nieruchomo. I staramy się taki ruch wykonać. To jest bardzo specyficzny ruch.
I znowu 30-60 sekund. A ja Wam pokażę, gdzie są dokładnie te kolce biodrowe przednie górne, żebyście też mogli orientacyjnie. Podniosę tutaj koszulkę. Jak podniosę koszulkę, opuszczę troszkę majtki, to mniej więcej w tych miejscach znajdziecie kolce biodrowe przednie górne. No jak już macie te kolce biodrowe przednie górne, to zbliżacie, oddalacie. Tak wygląda to ćwiczenie, które wcześniej wykonywaliśmy. Dobra, przechodzimy do następnego ćwiczenia. Tym razem położymy się na podłodze. Ja sobie skorzystam z maty. I zasada ruchu będzie bardzo prosta. Będziemy wykonywać taki rowerek, czyli tutaj te ruchy, tylko że tego dołożymy opór. I tak, jak jedna ręka będzie oporować w tą stronę nogę, czyli jak noga będzie szła w tą stronę, to my oporujemy, a druga noga idzie w tamtą stronę i my będziemy starali się oporować. I starajmy się ten ruch wykonać spięcie takie izometryczne, czyli 5 sekund wytrzymujemy napięcie, no i zmieniamy, czyli napór tu i druga strona w drugą stronę. Hop, 5 sekund, rozluźniamy. 5 sekund, rozluźniamy. Staramy się, aby nasz odcinek lędźwiowy przylegał do podłoża. I znowu 5 sekund, rozluźniamy. Jeszcze raz, rozluźniamy. I ostatni raz rozluźniamy. Przechodzimy w tej pozycji do kolejnego ćwiczenia. Łączymy ręce w ten sposób. Będziemy pracowali nad naszymi mięśniami przywodzicielami. Wkładamy zaciśnięte pięści pomiędzy kolana i będziemy delikatnie ściskać nasze pięści kolanami w tym kierunku, czyli ściskamy, wytrzymujemy 5 sekund i rozluźniamy. Możemy opuścić i znowu 5 sekund ściskamy, rozluźniamy i ostatni raz 5 sekund ściskamy, rozluźniamy. I teraz przeciwny ruch, tu będziemy stabilizować nasze kończyny dolne. Ruch naszych kończyn, naszych kolan będzie na zewnątrz, a my naszymi dłońmi będziemy oporować. Jeśli to ćwiczenie jest ciężkie dla Ciebie do wykonania w pozycji leżącej, w tej, której pokazuję, możesz usiąść i wykonać to w pozycji siedzącej. Zaraz to zademonstruję. Najpierw zacznijmy od pozycji leżącej, czyli znowu kolana na zewnątrz, a my oporujemy. Hop, 5 sekund, rozluźniamy.
Jeszcze raz. Rozluźniamy. I ostatni raz. Rozluźniamy. I to samo w pozycji siedzącej możemy wykonać, jeśli to Wam sprawia problemy. Czyli wkładacie pięści, zaciskacie. Jest to dużo łatwiejsze w pozycji siedzącej. I tak samo na zewnątrz i oporujecie. Wykonujecie 3 do 5 powtórzeń po 5 do 10 sekund samo napięcie izometryczne. I przechodzimy dalej do leżenia. Będziemy wykonywać 3 takie serie ruchów. Najpierw będziecie się poruszać waszymi kończynami dolnymi raz w górę, raz w dół, tak żeby wasze mięśnie czworoboczne lędźwi delikatnie zaczęły pracować. To ćwiczenie jest znakomite, jeśli jeszcze leżycie w łóżku i na przykład obudzicie się rano i macie dysfunkcję w obrębie odcinka lędźwiowo-krzyżowego, no to Was wspomogą w Waszych bólach, żeby dobrze zacząć dzień. I to jest pierwsze ćwiczenie. Teraz drugie ćwiczenie. Staramy się w ten sposób poruszać naszymi biodrami, czyli raz napniemy jeden pośladek, raz drugi i znowu trzymam ręce na kolcach biodrowych i czuję, jak jeden idzie w górę, drugi w dół. Hop. I znowu 30 do 60 sekund. I teraz zginamy nasze kończyny dolne pod kątem 90-90 stopni i będziemy robić taką łódeczkę, czyli staramy się, żeby nasza kość krzyżowa powędrowała w kierunku nosa i później staramy się ją jak najbardziej oddalić, czyli staramy się przyciągnąć, napinamy mięśnie brzucha, obniżamy nasze żebra, rozluźniamy, robimy wdech i znowu tu wydech, spokojnie. Wdech, wydech i wdech, wydech. No i zaprezentuję Wam ostatnie ćwiczenie, które możecie wrzucić do Waszego repertuaru ćwiczeń. Kostka, ręcznik, butelka, wałek do rolowania. Jest to bez różnicy, wkładacie pomiędzy kolana i staracie się Delikatnie napiąć wasze mięśnie przywodziciele, czyli napieracie kolanami na kostkę. I teraz tak, napinacie pośladki i staracie się delikatnie obniżyć żebra, ale tu wyciągacie się do góry, wasza głowa w protrakcji i stoicie w tej pozycji około 10 do 20 sekund i rozluźniacie. I jeszcze raz napinamy. Jak Justyna zrobi to z boku, to będzie doskonale widać różnicę. I popatrzcie, rozluźniamy. Jeszcze raz napinamy. Automatycznie się prostuje. Bardzo fajne ćwiczenie. I rozluźniamy. I to ćwiczenie możecie powtórzyć od 3 do 5 razy. Napięcie izometryczne, tak jak wcześniej powiedziałem, 10-20 sekund. No i tym samym chciałbym zakończyć tą serię. Te ćwiczenia możecie wykonywać jako prewencję i zapobieganie. Niekoniecznie krzywe ustawienie miednicy będzie się wiązało z waszymi dysfunkcjami, bo tak naprawdę nie każdy z nas, praktycznie każdy z nas jest delikatnie asymetryczny, więc tutaj nie przejmujcie się, jeżeli wyjdą wam jakieś duże asymetrie, bo to wszystko można skorygować, można gdzieś tam zbalansować i to nie zawsze wiąże się z waszymi dolegliwościami bólowymi, bo możecie mieć asymetrycznie ustawioną miednicę czy gdzieś tam barki, a wy będziecie normalnie funkcjonować. Także tym się nie przejmujcie. Te ćwiczenia będą znakomitą taką prewencją, pomogą ukrwić cały obszar tej miednicy, obszar dolnego odcinka kręgosłupa, obszar waszych przywodzicieli, odwodzicieli, mięśni brzucha, mięśni czworobocznych lędźwi. To wszystko fajnie wpłynie na wasze tutaj wazodylatację i wazokonstrykcję, czyli rozszerzanie i zwężanie naczyń krwionośnych, co będzie doskonale wpływało na całą wasz organizm i fizjologię. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek, pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki. Jeśli Wam ten odcinek przypadł do gustu, zostawcie kciuka, będę bardzo wdzięczny, a ja Was zapraszam na pobyty regeneracyjne do naszego kameralnego sanatorium. Pamiętajcie, inwestujcie we własne zdrowie. Krzysztof Bielak, Siła Regeneracji.